Cześć, witajcie w programie Porachunki Osobiste, w którym opowiadamy o tym, jak mądrze zarządzać swoimi finansami. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak radzić sobie z inflacją. O tym, czym inflacja jest, opowiadali Paweł z Magdą we wcześniejszym odcinku. Najważniejszą rzeczą jest budżetowanie, bo musimy wiedzieć, co się z naszymi pieniędzmi dzieje. Musimy wiedzieć, na czym stoimy i jakie mamy możliwości optymalizacji naszych kosztów. No właśnie, i optymalizacja naszych wydatków czy kosztów jest pierwszym krokiem, od którego możemy zacząć, ale równie ważną rzeczą jest zwiększanie naszych przychodów. Warto też szukać alternatyw, właśnie czy to dla naszych wydatków, zwyczajów zakupowych, ale też spędzania naszego czasu. Niekoniecznie od razu chodzi o rezygnację z czegoś, ale być może właśnie poszukania jakiejś alternatywy. Dobrym sposobem może być zastanowienie się, czy rzeczy, które kupujemy, kupujemy dla marek, czy faktycznie są to przemyślane zakupy. Kolejną sprawą jest na przykład dojazd do pracy. Można też pomyśleć o innym sposobie spędzania wolnego czasu. Pamiętajcie o tym, że to, co podają media, to uśredniona wartość inflacji, ale każdy z nas ma swoją inflację. Dlatego przez mądre wybory zakupowe możemy tę inflację minimalizować. Jeśli interesuje Was temat inflacji oraz jak sobie z nią radzić, zapraszam na nasz kanał Porachunki Osobiste. Znajdziecie tam bardziej rozbudowany odcinek o tym, jak działać w czasach inflacji.